Kreować swoją rzeczywistość, jak żyć życiem, którego pragniesz. I mam takie trzy punkty. Trzy punkty, które są takimi moim zdaniem drogowskazami do kreacji tego życia swoich pragnień. I pierwszy z nich to jest to oczywiste, bądź dla niektórych, jak słucham, nie do końca jasne i oczywiste, a mianowicie to określ swoje pragnienie, swoje marzenie, swój cel, to, czego tak naprawdę w życiu chcesz i czego pragniesz. Bardzo często spotykam się z tym, jak przychodzą kobiety do mnie na sesję i mówią, czego nie chcą. Tak, ja już nie chcę żyć w tej pracy, która nie daje mi satysfakcji, ja już nie chcę takiego związku, w którym czuję się niewidziana, nie czuję się bezpiecznie, nie czuję się kochana, ja już nie chcę źle się czuć, ja już nie chcę mieć bezsenności, tak, nie umieć spać w nocy i cały czas jest ta komunikacja z tego poziomu, czego ja już nie chcę. Więc zachęcam Cię dzisiaj do tego, żebyś zastanowiła się, jakie dialogi, jakie rozmowy toczysz w swojej głowie i to, czego nie chcesz, zamieniła bardzo precyzyjnie na to, co chcesz. Czyli mam pracę, w której czuję się szczęśliwa, która daje mi poczucie spełnienia i satysfakcję. Mam pracę, w której pracuję od poniedziałku do piątku, od 8 do 16. Określ bardzo dokładnie to, czego chcesz, nie koncentruj się na tym, czego nie chcesz. Tak samo tyczy się to tematu związku, zdrowia, czyli chcę być sprawna fizycznie, chcę przesypiać całe noce, chcę mieć ten wewnętrzny spokój, poczucie wewnętrznego spokoju. I to jest jeden aspekt tego punktu. Natomiast zachęcam Cię już od razu, żeby móc programować siebie, swoją częstotliwość i energię na to, aby to chcę zamienić na mam. Czyli mam pracę, pracuję w takim i takim miejscu, jestem w związku, który daje mi poczucie spełnienia i bezpieczeństwa. Czyli przekładasz to już tak, jakbyś to miała na czas teraźniejszy, na obecną sytuację. Jestem zdrowa, uprawiam aktywność fizyczną, przesypiam, w całości, tak, bez wybudzania się całe noce. Więc określ to w takim kontekście, jakby to się już działo. To jest bardzo ważne, bo z tego budujesz swoją tożsamość. Zawsze te marzenia realizują się i rzeczywistość, wszechświat odbija nam to, jaki stan wewnętrzny w sobie uważamy za prawdę. I okej, może dzisiaj jeszcze to nie jest prawdą taką fizyczną, może jeszcze się z tym źle czujesz. Ważne, żebyś już powoli przyzwyczajała swój umysł do innej narracji. Czyli zamieniasz to, czego nie chcesz, na to, co chcesz, a to, co chcesz, zamieniasz na to, że to już masz. I nad tym będziesz pracowała dalej. Drugim takim aspektem kreacji rzeczywistości i życia swoich marzeń jest to, że jak już masz określone to, czego chcesz, to zastanów się, usiądź. Proponuję, żebyś sobie po prostu usiadła do takiego ćwiczenia i zaobserwowała myśli. Zadaj sobie pytanie, co ja myślę na ten temat. Tak? Czyli jeżeli ja chcę mieć na przykład określone stanowisko, to zadaj sobie pytanie, co ja na ten temat myślę. I wszystko, co ci się pojawi, przeciwstawne z tym twoim marzeniem, pragnieniem, celem, zapisz, bo wylecą z ciebie, wypłyną z ciebie niewspierające cię na ten temat myśli, przekonania. No i to jest twoja baza do tego, aby z tym później popracować, bo jeżeli ty uważasz, że nie jesteś warta, nie jesteś godna, nie jesteś na tyle wartościowa, wystarczająca, żeby na przykład pracować w takim miejscu pracy, żeby objąć takie stanowisko, żeby być w takim związku, żeby w ogóle dać sobie szansę i pozwolenie na bycie zdrową i zaopiekowanie się na przykład swoim ciałem, no to chcę Ci powiedzieć, że te myśli, te przekonania, które wypływają z głębokiego Twojego oprogramowania, poziomu podświadomości, one kierują właśnie Twoim życiem i powodują, że Twoje życie na dzień dzisiejszy wygląda tak, jak wygląda. Więc ważne jest, żebyś wyłapała to, co o tym myślisz, tak? Bo jeżeli Ty nie myślisz pozytywnie o, nie wiem, mężczyznach, pracy w danym miejscu, o sobie względem tych sytuacji, no to nic tutaj się pozytywnego nie zadzieje. Bo pomimo tego, że ty to chcesz, to automatycznie i tak sabotujesz to swoimi przekonaniami.
No i drugim elementem tego ćwiczenia w tym naszym drugim punkcie jest to, żebyś zamieniła sobie te niewspierające przekonania, myśli na coś pozytywnego. Coś, co jest w danym momencie z tobą na tyle zgodne, że możesz to zamienić, na przykład okej, no jestem warta tego stanowiska, ważne jest dla mnie, żeby być zdrową, tak? Mogę być zdrową, mogę sobie na to pozwolić, tak? I wszystko to, co ci wyjdzie niewspierające, niepozytywne, takie sabotujące cię, zamień na wspierające zdania, przekonania, tym samym będą to twoje afirmacje. I to jest oczywiście pierwszy krok, drugi już krok, ale pierwszy krok, żeby w ogóle zacząć zauważać swoje myśli i to, jaki dialog w sobie toczysz, tak? Z kim tak naprawdę rozmawiasz, bo tu potem wyjdzie, czy rozmawiasz z tą swoją wewnętrzną, zranioną dziewczynką, która na bazie swoich przekonań, doświadczeń życiowych ma takie przekonania i tak je rzutuje na świat zewnętrzny, czy już później będziesz wybierać, że rozmawiasz z tą świadomą kobietą, tak? Świadomą tego, że jesteś warta, ważna, wartościowa, że zasługujesz na to, czego pragniesz, chociaż ja nie lubię tego stwierdzenia zasługuję, bo tutaj nie musimy na nic zasługiwać, wszystko nam się należy, jesteśmy takimi istotami, które mają prawo, po to tu jesteśmy, żeby być, istnieć i doświadczać. Ale wiem, że czasem to jest takie mocne, że no kurde, zasługuję na to, tak? To mi się po prostu należy, może tak. No i wtedy będziesz miała już taką świadomość, taki dystans, podejdziesz do tego, co się w twojej głowie dzieje z tymi myślami względem tych twoich pragnień, marzeń, planów, celów. Będziesz widziała, będziesz mogła wejść w taką rolę obserwatora i będziesz mogła zaobserwować, z jakiego poziomu ty ze sobą w ogóle gadasz. Czy to jest, tak jak powiedziałam, ta zraniona dziewczynka, czy to jest ta świadoma kobieta, która okej, być może jeszcze nie ma tego nowego dialogu, ale już to widzisz. To jest bardzo ważne. I okej, na tym ten punkt bym chciała w tym momencie zakończyć, bo trzecim takim krokiem, jak już wiesz, czego pragniesz, do czego dążysz, do czego zmierzasz, co jest Twoim celem. Jak już wiesz, jaką masz narrację w głowie w związku z tym i zamieniasz to świadomie na coś wspierającego, pozytywnego, nawet jak czujesz jeszcze ten dyskomfort w ciele, to jest okej, tak? Zauważ to, bo właśnie trzecim punktem jest to, żeby zauważyć, co się dzieje w Twoim ciele, jakie masz w związku z tym emocje, jak to wywołuje w tobie, jakie to wywołuje w tobie reakcje, tak? Jaki czujesz dyskomfort, może ucisk, może nagle brakuje ci oddechu, może gdzieś czujesz ból, może coś w brzuchu, tak? Czujesz, że się coś zaczyna dziać. Zwróć uwagę na swój oddech. I to jest bardzo ważne, bo tam gdzieś jest, ja bym to nazwała taki zastój energetyczny i coś właśnie, co nie pozwala ci myśleć, czuć, działać w kierunku tych twoich marzeń. I co teraz z tym zrobić? Tak jak myśli te niewspierające zauważyłaś i przeformułujesz je sobie na pozytywne, wspierające, będziesz już wybierać, z jakiego poziomu ja myślę, co wybieram, jaki dialog ze sobą wybieram prowadzić, to jest raz. To tutaj z tymi emocjami, z tym dyskomfortem w ciele, z jakimś uciskiem, kłuciem, jakimś nie takim oddechem, który albo ci zatyka dech w piersiach, tak? Czujesz, że albo czujesz, że wręcz on się tak bardzo nasila. To generalnie potrzebujesz się z tym zatrzymać, zauważyć to. Oczywiście pierwszy punkt we wszystkim, kochana, to jest zauważyć. Zauważyć, co się ze mną dzieje, nazwać to, zwrócić tam swoją uwagę, czyli wchodzisz świadomością, swoją uwagą do tego miejsca. Załóżmy, że jest to ucisk w klatce piersiowej, więc wchodzisz do świadomością, zamykasz oczy, wchodzisz tą świadomością do klatki piersiowej, mówisz ok, widzę Cię, możesz nazwać tą emocję, która się pojawia, zwrócić uwagę na ten symptom, który się pojawia i wyobraź sobie, że wpuszczasz tam swoim oddechem, swoją świadomością światło, że rozpuszczasz to i z każdym oddechem, jak ta emocja, ten symptom z Ciebie uchodzi. I zrób tak kilka razy, pozwól sobie na to. Możesz się zapytać później, skąd to mam, kiedy już to czułam. To jest fajna podstawa do tego, żeby zrobić sobie nawet samodzielnie taką regresję, ale to nie dzisiaj o tym. Ważne, żebyś to zauważyła, żebyś dała tam uwagę, wypuściła to z siebie, pozwoliła temu wyjść, ale w zamian za to Jak zadasz sobie pytanie, czego mi teraz potrzeba, żebyś w to miejsce właśnie też oddechem, świadomością wpuściła zasoby. Czyli wpuszczam w tą klatkę piersiową spokój, wpuszczam światło, miłość, poczucie bezpieczeństwa, wpuszczam to, że jestem wartościowa, ważna, że również mogę, że mi się należy i tak dalej, i tak dalej. Żebyś wypuszczając to, co niewspierające, nie zostawiła tam pustego miejsca, tylko automatycznie zasiliła się tym, co dobre, tym, czego potrzebujesz. Możesz później też sobie wyobrazić, jak rozprowadzasz to po swoim ciele, jak to w tobie emanuje i poczuj, zauważ, jak się czujesz, jak zmieniają się te odczucia, jak stajesz się bardziej spokojna, zrelaksowana. I to jest ok. Zrobiłaś tutaj w tym momencie kawał bardzo dużej roboty, bo pozwoliłaś tej emocji wyjść. Masz już te wspierające, pozytywne przekonania. Wiadomo, wcześniej masz cel, wiesz, do czego dążysz, do czego zmierzasz. I to jest tak naprawdę, można by powiedzieć, podstawa całej kreacji, bo tutaj zaczyna się zabawa, bo nie tak łatwo i szybko i prosto odklejamy się od tych naszych przekonań, emocji, programów. Ale chcę, żebyś wiedziała, że możesz to zrobić sama, bo swoimi myślami i emocjami kreujesz swoją rzeczywistość. Ja powtarzam, że to, co masz wewnątrz, to, co nosisz w sobie, to, co myślisz o sobie, o świecie, to kreuje Twoją rzeczywistość. I to jest prawda, to jest fakt, udowodnione różnymi badaniami naukowymi, to żadna magia, żadne czary mary. I Twoje marzenie, Twoje pragnienie, Twoje cele są na pewnej określonej częstotliwości. I one są na tej częstotliwości, w której Ty myślisz o nich pozytywnie, myślisz o sobie w związku z nimi pozytywnie. One są na częstotliwości, w których Ty czujesz się spokojna, bezpieczna, pozwalasz sobie na to. I zobacz, jeżeli masz takie marzenie, które na ten moment nie wspiera Cię myślami i Twoimi przekonaniami, Twoje ciało czuje się niebezpieczne, czujesz spięcie, no to jak możesz osiągnąć to swoje marzenie? No nie da rady. Potrzebujesz dostroić się do tego swojego marzenia myślami, przekonaniami, częstotliwością, emocjami, żeby ono dla Ciebie było naturalne, wspierające, tak? No bo jeżeli dzisiaj, pomimo że Ty chcesz, a masz program, że nie mogę, że nie jestem warta, że coś Cię tutaj w ciele blokuje, no to Ty nie jesteś na tej częstotliwości tego marzenia. I Twoja istota, Twoja dusza, Twoje ciało będzie Cię blokowało żebyś tam dotarła, doszła, osiągnęła to, bo to na ten moment dla ciebie jest niebezpieczne, pomimo że ty tego chcesz. Natomiast mamy w sobie takie oprogramowania, tak, schematy, które zostały nam nieświadomie zaszczepione jeszcze we wczesnych latach dzieciństwa, na których potem żeśmy toczyły te nasze życie, zdobywały doświadczenie i takie mamy na ten temat, na temat przede wszystkim siebie takie przekonania, które teraz no, rzutują i pokazują tak naprawdę w świecie twoim rzeczywistym. Widzisz to, co uważasz za realne, co uważasz za zgodne z tobą, to na co zasługujesz, to na co sobie przede wszystkim pozwalasz. Więc chodzi w tym wszystkim, kochana, już podsumowując, żebyś wiedziała, czego chcesz, zamień to, czego nie chcesz, na to, co chcesz i zamień też te nazewnictwo, nie że chcę, tylko że już to mam. Poczuj się tak właśnie, jakbyś już to miała, jakby to było gdyby, jakbym się czuła, gdybym już to miała. Ale na drodze do tego zauważ, jakie masz niewspierające przekonania o tym pragnieniu, o tej pracy, o tym mężczyźnie, o tym zdrowiu, o samej sobie, jakie to w tobie wywołuje emocje i pracuj z tym na co dzień, na bieżąco. To jest bardzo ważne, to możesz to zrobić sama. Ja również tak sama ze sobą pracuję. Natomiast jeżeli czujesz, że chciałabyś, że jest tam coś więcej, że no chciałabyś, żeby ktoś cię w tym poprowadził, że chciałabyś zajrzeć głębiej do tego, co spowodowało, że tak dzisiaj myślisz, czujesz, że gdzieś to tam jeszcze w ciele jest, się osadziło i nie umie to z ciebie wyjść, to zapraszam cię, kochana, najpierw na konsultację taką bezpłatną, w której będziemy mogły omówić Twój temat, to z czym się mierzysz, jakie masz problemy, jak to się też w Twoim ciele manifestuje i ewentualnie zdecydujesz, czy metoda, którą ja pracuję, hipnoterapia transpersonalna, jest dla Ciebie. Podczas tej metody uwalniamy przekonania niewspierające, uwalniamy zablokowaną energię z ciała, te emocje, które tam siedzą. Zmieniamy reinterpretację zdarzeń, które się wydarzyły kiedyś w dzieciństwie i które spowodowały, że dzisiaj myślisz o sobie to, co myślisz, że dzisiaj no, działasz z takiego programu, jak wtedy, jako mała dziewczynka myślałaś, że tak świat wygląda, że życie tak wygląda, że tak po prostu trzeba. I dzisiaj możesz tą swoją skorupę nieprawdy, tak bym to powiedziała i nazwała, zrzucić, dojść do swojego światła, do swojego wnętrza, do tego, kim tak naprawdę jesteś, pozwolić sobie uwolnić przede wszystkim to, co zaległe, zreinterpretować te przekonania na głębokim poziomie podświadomości, no i później już te życie w zgodzie ze sobą dzieje się samo. Także widzę, że 21 minut tutaj nadaję. Pierwszy live, jestem z niego ogromnie dumna, szczęśliwa. Mam nadzieję, że widać, że słychać, że się zapisze. Mam nadzieję również, że dla Ciebie to jest duża wartość. Jeśli tak, to skomentuj, daj lajka, daj serduszko. To dla mnie ważne, żeby zobaczyć, że jesteś tam po drugiej stronie. No i co? Daj też znać, jeżeli jest jakiś temat, jeżeli masz jakieś pytanie, o którym byś chciała, żebym opowiedziała. I mam nadzieję, że <laughs> jeśli technicznie wszystko jest ok, to że takie spotkania będziemy robić częściej. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie, cudownego dnia. Trzymaj się, pa pa.